Witam serdecznie w programie. Powitajmy gromkimi brawami naszego cudownego prowadzącego. Przed Państwem Buzz.
Grzesiu, nikt cię nie przebije. Czołem, panie i panowie, nazywam się Buzz. Proszę jeszcze trochę wrzawy! Wszyscy gotowi? Można zaczynać? To zaczynamy!
Naciśnij przycisk Buzz. Jeśli Buzz jest dla Ciebie nowym doświadczeniem, musisz stworzyć swój profil, nim zaczniemy. Weterani po prostu wybierają profile, które wcześniej sobie za... Jeśli masz już swój profil, to tutaj powinien być on wyświetlony. Natomiast jeśli musisz stworzyć nowy, wciśnij zielony przycisk, żeby wrócić do poprzedniego ekranu. Jeśli chcesz wprowadzić jakieś zmiany do profilu, teraz jest na to odpowiedni moment.
Tak jest. Dobra robota. Gramy.
Sprawdźmy, kto dziś do nas dołączył. Tak chyba wypada. Witam wszystkich uczestników! Michał wraca do gry i bez wątpienia wyciśnie na klatę kilka punktów. Karolina obecnie dzierży palmę pierwszeństwa wśród najlepszych quizowiczów. Oczko. Może i nie jest najlepszym graczem, ale nawet gdy przegrywa, potrafi zachować fason. Paulina. Są już wszyscy? Zaczynajmy! Wybierz za mnie, proszę. Gotowi? Start! Odpowiadaj prawidłowo, aby wrota zwycięstwa stanęły przed tobą otworem. Czas na grę na punkty. Jeśli znasz prawidłową odpowiedź, wybierz ją przy użyciu kolorowych przycisków. Zacznijmy zatem od pytania numer jeden.
Który z tych wirtuozów tenisa nie wygrał singlowego tytułu na Wimbledonie?
Michał. Nacisk grupy rówieśniczej? Nie. Ty po prostu wiesz, co robisz. Paulina. Sprawne wciskanie, lecz durna odpowiedź.
Jak nazywa się stolica Etiopii?
Paulina. Zdziwię się, jeśli to poprawna odpowiedź. Paulina. W okrutny sposób przekonałaś się, że bazer to nie zabawka.
Który golfista triumfował w dwa tysiące drugim roku w British Open?
To jedno z tych pytań, które rodzi wiele wątpliwości. Ja zaczynam wątpić w waszą inteligencję.
Czyje pierwsze imię to po prostu John?
Oczko. Jasna, Anielo, a jednak wciąż jesteś z nami. Michał, ostatni raz wybrałeś pytania, to ci zapowiadam.
W którym filmie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Tia Leoni pojawiła się u boku Willa Smitha?
Karolina. W końcu udało się odpowiedzieć poprawnie. A myślałem, że dałaś już sobie spokój.
Która drużyna piłkarska rozgrywa swoje mecze na Ricoh Arena?
Bułka z masłem. Szokujące fakty. Właśnie otrzymaliśmy prawidłową odpowiedź z bardzo mało wiarygodnego źródła.
Kto rozwikłał wiele tajemnic w serialu z Archiwum X?
Sprawdźmy, jaka jest prawidłowa odpowiedź. Paulina. Dajesz karnego baranka w drzewo.
Który R R był prezydentem U S A?
Sprawdźmy, czy ktoś z was ma rację. W życiu czasem bywa tak. Raz do przodu, a raz w spa. Pierwsza runda dobiegła końca. Sprawdźmy, jak wam poszło. Podnóżki dla liderów. Trzeci. Na szczycie wszyscy równają szereg. Czas rozpocząć rozdanie z dołu talii. Dalej, komandorze Ostatkin, wybierz kolejną kategorię. Na mój sygnał! Rozpętać piekło pytań! Przygotujcie się na zredefiniowanie praw fizyki i zatrzymujcie czas. Działaj szybko i punktuj grubo. W... Zatrzymaj zegar! Nie zapominajcie, że im szybsza odpowiedź, tym więcej punktów na waszym koncie.
Nazwane na cześć wynalazcy, co jest częścią żarówki?
Jeden z uczestników ma inne zdanie. Zobaczmy, kto ma rację. Paulina. Teraz ci się nie udało, ale wszystkie pozostałe będą już twoje, tak?
Kto skonstruował pierwszego autonomicznego robota?
Cóż, ktoś tu wie, jak ośmieszyć swoich przeciwników. Tak trzymać!
Które kuchenne cudo oszczędzające czas wynalazł Amerykanin Percy Spencer?
Zakładam, że jedno z was ma rację. Mądrale, macie dwie sekundy, żeby nabijać się z innych, a potem wracamy do programu.
Kto wcielił się w postać serbskiego geniusza Nikolę Tesle w filmie Prestige?
Paulina, ten mimowolny tik nie zapewnił ci żadnych punktów!
Czyim dziełem jest pierwsza na świecie kolejka linowa?
Karolina, jeśli nie chcesz przerywać tego pasma zwycięstw, to lepiej nie trać formy.
Który dodatek do masowej komunikacji to sprawka Tima Berners-Lee?
W porządku, sprawdźmy, czy którekolwiek z was do czegoś się nadaje. Oczko. Z nikim nie musisz dzielić się tymi punktami. Smacznego!
Kogo uznaje się za wynalazcę globusa?
Hmm, czy którakolwiek z tych odpowiedzi będzie poprawna? Nie podobało się to pytanie, tak?
Którym wynalazkiem zabawił nas John Logie Baird?
Znowu? Sprawdźcie, czy na okładce nie ma napisu Mensa Special Edition. Dobra, oderwijcie się od innych rzeczy. Zobaczmy, kto wygrywa. Eksplorujący niziny punktowej pustyni. Trzeci. Drugi. Nasz capo di tutti capi, Michał. Paulina. Chyba gorszej rundy jeszcze nie miała. Może wybór tematu kolejnej rundy złagodzi twoje cierpienie.
No dobra, to może być wymagający temat. Jak bardzo ufacie swojej inteligencji? Spodnie w dół, pieniądze na stół! <laughs> Ha, ha, ha! Zaczynamy rundę na bogato! Mamy już pierwsze pytanie. Zobaczmy, na jaki temat. Wartość pytania określajcie za pomocą kolorowych przycisków. Jeśli sądzicie, że znacie prawidłową odpowiedź, stawiajcie dużo. W przeciwnym... Niektórzy grają odważnie, inni wolą być ostrożni.
W którym roku odbyły się na tym stadionie Igrzyska Olimpijskie?
Zgadza się. Jesteście zbyt fajni, żeby odpowiadać w jakimś rozsądnym czasie. Zobaczmy kategorię następnego pytania. Obstawiać zakłady! Warto powalczyć! Koniec zakładów. Proszę o pytanie.
Który pechowy król popadł tutaj w tarapaty?
Ludzie, nie musicie wszyscy stawiać maksa. A zrobiliście to niemal wszyscy. Gracze i grajki, oto kategoria następnego pytania. Czas obstawiać zakłady! Niektórzy są pewni swego, inni wręcz przeciwnie.
Jaką długość w kilometrach ma ten koszmar murarza?
Nie, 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 nie. Mało obstawiasz, jeżeli nie wiesz. A dużo, jeżeli wiesz. Naprawdę, ludzie, czy, czy to takie trudne? Spójrzmy na kolejne pytanie. Co to będzie? Stawka to niezła zajawka. Obstawiamy! Dobra, koniec obstawiania. Czas na pytanie.
Koncert dobroczynny na rzecz której gwiazdy usłyszało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku ponad miliard uszu?
Pytkę odpowiedzi! Wszystkie dobre! Leci kolejne pytanie. Czego dotyczy? Panie i panowie, sprawdźmy z jakiej... Macie mieszane uczucia w stosunku do tego pytania. Zobaczmy, co tam będzie nam dane.
W której bitwie wzięli udział ci dzierżący w dłoniach broń żołnierze?
Poprawne odpowiedzi! Dawać, dawać, nie przestawać! Sprawdźmy, z jakiej kategorii padnie finałowe pytanie w rundzie na bogato. Obstawiamy! Ile punktów chcecie zaryzykować? No dobra, obstawione.
Kto używa tego małego pomocnika?
Tak się gra! Trzy pytania z rzędu! Słodko! Tak właśnie wyglądają ostatki rundy przedostatniej. Czas rzucić okiem na rezultaty przed wielkim finiszem. Obstawiacze tyłów! Trzeci! Drugi! Na czele kroczy sam lider Oczko. Do końca pozostała jedna decydująca runda. Sprawdźmy, kto pozostanie na placu boju po końcowym odliczaniu. Zgadza się. Wasze punkty zaraz zamienię w sekundy. Im więcej ich zdobędziecie, tym więcej dostaniecie czasu. Śpieszcie się z odpowiedziami, jeśli chcecie pozostać w grze. Ludziska, przygotujcie się na pierwsze pytanie.
Jak nazywa się niegrzeczny kolega pingwinka Pikpoka?
Zawodnik, który najszybciej udzieli prawidłowej odpowiedzi, otrzymuje dodatkowe sekundy i jego podium podnosi się.
Którą linijkę w Money for Nothing zaśpiewał Sting?
Jedna błędna odpowiedź i sekundy zaczną od ciebie uciekać. Zalicz glebę, a będzie to twój koniec.
Który musical jest oparty na Pygmalionie J B Shawa?
Kocim ruchem wyprzedzasz rywala.
Gdzie początkowo ratował ludzi Słoneczny Patrol?
Michał, jesteś na prowadzeniu! Na prowadzeniu!
Który z festiwali co roku odbywa się na pustyni w stanie Nevada?
Dobra, czas trochę podkręcić czas, więc nie zapomnijcie spinać się przy odpowiedziach.
W którym filmie z Nicole Kidman pojawiają się przeróbki znanych piosenek zespołów Queen i The Police?
Oczko. Wleczesz się na samym dole.
W którym serialu głównym bohaterem jest Eric Forman, fan Gwiezdnych Wojen?
Pożegnania nadszedł czas. Pogódź się z tym, że nikt cię tu nie chce.
Jak brzmi sceniczny pseudonim brytyjskiego rapera Mike'a Skinnera?
Cóż za spektakularny awans! Zawodnik z ostatniego miejsca przebija się na sam szczyt!
Który John jest ikoną westernów?
Karolina, z ostatniego miejsca przebiłaś się na sam szczyt w ciągu jednej rundy i nawet ja jestem tym lekko zaskoczony.
Kto gra ogrodnika Johna w serialu Gotowe na wszystko?
Dobra, widzę, że jest wam za dobrze. Ciekawe, jak poradzicie sobie, kiedy przytnę wam trochę sekund.
Gdzie odbył się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku koncert British Live Aid?
<laughs> Widzę, że lubisz jazdę bez trzymanki. To rozumiem.